Cześć i czołem, siemano. Fajnie, że jesteście, słuchajcie. Prawda jest taka, że dzisiaj przyszło. Przyszło. W końcu. Czekałem na to trochę czasu. Słuchajcie, dwie paczuszki z Amazona. A co tam przyszło? Zaraz zobaczymy. Jest! Mój nowy goblet, słuchajcie. Do kawki. <laughs> Oh yeah. Oh yeah! George 2! <laughs> Wasze zdrowie! A mówi się, że krasnoludy to gadżeciarze. Muszę coś zrobić z tym papierem, słuchajcie. Dobra. A, zapomniałem. Okej. I przyszła rzecz najważniejsza, słuchajcie. Oh yeah. Tą kartą, mam nadzieję, słuchajcie, mam nadzieję, że uzyskamy Full HD na tym kanale. Zobaczymy, bo ja dopiero jeszcze, no dopiero co ją dostałem. Dopiero co ją dostałem. Otworzymy ją na streamie, słuchajcie. Jak będę live, otworzymy wszyscy razem. A potestuję ją prawdopodobnie jutro, bo generalnie bym musiał mieć, muszę jeszcze kompa dopracować, także słuchajcie, otworzymy to na streamie, ale główny test, bo muszę to naprawdę technicznie przygotować, to sobie popatrzymy jutro. Zapraszam. <laughs> Ja kto to teraz posprząta?